Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie serdecznie na kolejnych wspaniałościach z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi każdemu obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Od czasu do czasu przychodzi ktoś z takim pytaniem: pastorze, jak mam się modlić? Lub pastorze, jak mam się modlić, żeby było skutecznie? Albo czy jest jakaś forma modlitwy, która spowoduje, że moja modlitwa będzie wysłuchana? To jest całkowite niezrozumienie tego, czym jest modlitwa. Otóż w najlepszym zrozumieniu modlitwy, modlitwa to jest taka moja rozmowa z Bogiem. Modlitwa to jest taki czas, który spędzam na kolanach mojego Ojca i po prostu z Nim rozmawiam, po prostu z Nim przebywam. I kiedy rozumiemy, czym jest modlitwa, że modlitwa jest rozmową z Ojcem, że modlitwa jest relacją z Ojcem, to wtedy zobaczcie, jak to pytanie by brzmiało. Jak mam rozmawiać z Ojcem? Albo jak powinienem porozmawiać z Ojcem, żeby było skutecznie? Albo czy jest jakaś forma rozmowy z Ojcem, która spowoduje, że Ojciec mnie wysłucha? Gdyby ktoś przyszedł do mnie z takim pytaniem o Ojca, to wiedziałbym, że jego relacja z Ojcem jest po prostu patologiczna, że coś tam jest nie tak. Normalnie dziecko nie pyta, jak ma rozmawiać z Ojcem, po prostu z nim rozmawia. Normalnie dziecko nie pyta, jak ma rozmawiać z Ojcem, żeby to było skuteczne, bo to znaczy, że coś tam w tym domu jest nie tak. Normalnie dziecko nie pyta, w jaki sposób rozmawiać z Ojcem, żeby on go wysłuchał, bo to by oznaczało, że coś w tym domu jest nie tak. No i bardzo podobnie z modlitwą jest. Jeżeli szukasz skutecznego sposobu na modlitwę, to twoja relacja z Bogiem jest dość patologiczna, jest oparta na niewłaściwych założeniach. Prawdopodobnie próbujesz w tej modlitwie coś wymusić. Prawdopodobnie próbujesz też jakichś niecnych praktyk, czyli sprowadza się to do tego, że ktoś się zastanawia, jak mam się modlić tak, żeby wszystkich uzdrowić i żeby wszyscy na mnie zwrócili uwagę. Albo jak mam się modlić tak, żeby natychmiast tu i teraz były moje problemy rozwiązane. No to jest patologia. Taki stosunek do chrześcijaństwa, taki stosunek do Jezusa Chrystusa, taki stosunek do swojego życia z Bogiem, to jest patologia najczystszej postaci, która niestety towarzyszy w bardzo wielu nauczaniach i bardzo wielu y, relacjach y, w kościołach. Więc jak należy się modlić? Uczciwie. Należy się modlić uczciwie. Należy się modlić z miłości, a nie z zasad religijnych. Należy się modlić nie dla efektu modlitwy, ale dla relacji i spędzania czasu z Ojcem. Należy się modlić w ten sposób, by twoja relacja była coraz bardziej pogłębiona.
Ja najbardziej lubię się modlić wieczorami i wtedy przychodzę do mojego Boga i opowiadam Mu, co dobrego wydarzyło się w moim dniu, zapominając, że wszystko, co dobrego wydarzyło się w moim dniu, pochodzi od Boga. Opowiadam Mu, czym zachwyciła mnie żona, zapominając całkowicie, że przecież żonę mam od Boga. Opowiadam Mu o moich dzieciach, zapominając, że one są darem od Boga. Co najciekawsze, Bóg jak gdyby o tym wszystkim zapomina i po prostu mnie słucha. Po prostu lubi ze mną przebywać. Po prostu lubi, gdy ja z Nim spędzam czas i odpowiada mi. Zawsze mi odpowiada. Dlatego, że bardzo ważne w tym, w tej modlitwie jest to, że skoro rozmawiasz z Ojcem, to pozwól też Bogu powiedzieć coś do ciebie. Czasami daj sobie chwilę na wysłuchanie Bożego głosu. Czym nie jest modlitwa? Modlitwa nie jest rozkazem, co Bóg ma zrobić. Modlitwa nie jest listą żądań, co Bóg ma zrobić w twoim życiu. Modlitwa nie jest taką błagalną formą, by Bóg zwrócił na ciebie uwagę, bo Bóg już na ciebie zwrócił uwagę, skoro ukrzyżował, dopuścił do ukrzyżowania swojego Syna. Czym jeszcze modlitwa nie jest? Modlitwa nie jest formułką religijną. To jest kolejna patologia, o której trzeba by było wspomnieć. Otóż wyobraźmy sobie sytuację, że przychodzi dziecko do ojca i codziennie mówi mu to samo. Nawet najpiękniejsze słowa, ale codziennie te same. Nawet najbardziej prawdziwe słowa dotyczące miłości syna do ojca, ale codziennie te same. Ja bym się zastanawiał, czy z moim dzieckiem jest wszystko w porządku, albo czy ze mną jest wszystko w porządku, skoro moje dziecko w taki sposób się ze mną kontaktuje. Więc modlitwa nie może być nawet najbardziej poprawną regułką religijną. To nie jest modlitwa. To jest jakaś mantra, to jest jakieś, jakaś patologia. Czym jeszcze nie jest modlitwa? Modlitwa nie jest rozkazem, jak wspomniałem, co Bóg ma zrobić. Strasznie mi się nie podobają modlitwy, które są w takim trybie rozkazującym, że ja coś nakazuję albo ja rozkazuję. Ubiera się w to takie słowa, że robię to w autorytecie Jezusa Chrystusa. Nigdzie nie czytałem o tym, żeby Jezus Chrystus rozkazywał swojemu Ojcu, co On ma robić. Nigdzie też nie czytałem o tym, żeby Jezus Chrystus w ten sposób rozumiał swój autorytet, będąc tutaj na ziemi. Raczej czytam, że Chrystus spędzał wiele godzin na rozmowie ze swoim Ojcem, a potem potrafił zgromić gorączkę, ale nie robił tego krzykiem, tupaniem nogami, wrzaskiem, dziwnymi jakimiś formami tej modlitwy. Nie chodził do żadnej szkoły, gdzie go nauczono, gdzie położyć rękę i jakich słów użyć, żeby choroba odeszła, czy tego typu sprawy. Nie. Nie ma czegoś takiego. Nie można się nauczyć takiej modlitwy, bo taka modlitwa nie jest modlitwą. Jeśli chcesz być skuteczny w Królestwie Bożym, weź wzór z Chrystusa. Weź wzór z tego, że On wiele godzin, całe noce spędzał na rozmowie ze swoim Ojcem. Dzięki temu był go tak blisko, że znał Jego wolę. Jeśli znał Jego wolę, to wtedy i tylko wtedy mógł coś zrobić w Jego imieniu. A my dzisiaj byśmy chcieli robić rzeczy w Jego imieniu, ale z pominięciem Ojca. Chcielibyśmy robić rzeczy w Jego imieniu, ale tak, żeby one nam przynosiły chwałę, żeby one nam przynosiły skuteczność. No bo jak inaczej zrozumieć ludzi, którzy chcą się nauczyć modlitwy, by być skutecznymi? Oni chcą być skutecznymi? Oni w tej historii co najwyżej mogą być posłusznymi narzędziami. Więc jak się modlić? Uczciwie. Jak się modlić? Głęboko. Jak się modlić? Po swojemu. Jak się modlić? Jak ci się podoba. Byleś był w tej relacji prawdziwy i byle to była relacja z Ojcem, a nie wymuszanie na Ojcu. Jeszcze o jednej rzeczy chciałbym wspomnieć. Dobrze jest też, gdy się modlimy i za coś dziękujemy. Tak, dziękujemy. Dlatego, że skuteczna modlitwa to nie lista żądań, lecz wdzięczność Bogu za to, co mam. Wdzięczność Bogu za to, czym mnie obdarzył. Wdzięczność Bogu za to, kim w Nim jestem, a On jest we mnie. Mniej żądań, więcej wdzięczności. To bardzo by się przydało we współczesnym Kościele. Oczekujemy znaków, oczekujemy cudów, oczekujemy wszystkiego. Bądźmy wdzięczni za to, co mamy. Wtedy i tylko wtedy coś się zmieni. Wspaniałości z nieba, wszystkiego dobrego. Do usłyszenia jutro. Z Bogiem. Pa.